Symbol księcia Henryka Lwa, założyciela w Raciborzu tej katedry klasztoru Norbertanek, gdzie jest pochowana trzecia polska królowa Małgorzata Brandenburska przez którą było nowe Królestwa Polskiego. Koronacja była 26 czerwca w 1295 roku. 26 czerwca w 1941 roku wywieziono 22 kapucynów z klasztoru Przemienienia Pańskiego do Oświęcimia, właściwie wcześniej do Warszawy na Pawiak. Tego samego dnia 12 Salezjanów razem z księdzem Świercem do Oświęcimia, żeby zaszlachtować księdza Świerca. 27 czerwca w 1941 roku w Oświęcimiu. Wszystko zaplanowane. Wszyscy święci męczennicy, wstawiajcie się za nami. Racibórz jest połączony z Raciborzem na Śląsku, gdzie ostatnio były dni naszej przyjaciółki Dulcissimy Hoffman, Śląskiej Świętej Tereski, która dała mi znak dany od papieża Benedykta V w rocznicę jego wyboru 22 maja 964 roku w Rzymie. Było jej sympozjum. Poznała męczenników z Dachau, którzy teraz nas dzisiaj wspomagają. Dachau jest przejęte przez Żydów.